Nuta gra zawsze gra, to jest minut trzydzieści pięć minut, jeden, sześć, dwa, trzy, cztery, pięć, to sześć, siedem, osiem, trzydzieści osiem, dziewięć minut i czterdzieści minut, jeden i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć minut, czterdzieści osiem, dziewięć minut, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pierwszej minuty, drugiej, trzeciej i czwartej, pięćdziesiątej drugiej, trzeciej, trzeciej i czwartej, piątej minuty, szóstej i siódmej minuty, ósmej i dziewiątej minuty i pięćdziesiąt osiem, dziewięć minut, pierwsza minuta, zawsze będzie grał nowy numer, hip-hop zawsze jest membrana, jest numer i jedna minuta, dwie, cztery minut, pięć, to sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i trzynaście minut, czternaście, tak piętnaście, tak minut, szesnaście minut, siedemnaście minut, osiemnaście i dziewiętnaście minut, dwadzieścia minut, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć minut, trzydzieści osiem, dziewięć minut, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, to osiem, dziewięć minut, sześć, siedem, osiem, dziewięć minut i pięćdziesiąte minuty, pięćdziesiąte, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme i pięćdziesiąt osiem, dziewięć minut i tak. Ale to jest pięćdziesiąt minut i jedna minuta, dwie, więcej, dwie minut, pięćdziesiąt dwie i trzy, cztery, to pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, osiem, dziewięć minut i gra, zawsze hip-hop będzie. Nasza nuta gra, od zawsze nowa nuta rapuje, od zawsze numery się nawie, tu więcej rapu się nawie, tu więcej skrecze, nowe numery, całe kawałki nowe, nuty będą grały, numery się ma, nowy numer gra, od zawsze są sample, skrecze, nowy numer gra, od zawsze muzyka i pas, nowy numer będzie na muzyce, słuchać ciągle na flow, znowu nuta, gdy rapuje, numer rapu będzie na flow, gdy na bitach, to rapuje, numer rapu będzie na fonie, gdy numer gra, od zawsze, gdy rapuje, od zawsze na numer się jest lipca i będzie piątek, pierwszego sierpnia, jest lipiec, jest lipiec, tak to razem to jest dziś wtorek jest i godziny, poniedziałek i wtorek będzie, potem jutro, środa, czwartek i dwa dni tak lipca i całe było trzy tygodnie, trzy tygodnie, czwarty tydzień było lipca, było cztery tygodnie i nowa nuta flow i zawsze będzie tutaj grała nowa nuta, będzie więcej rymu, tu się nawet tu są składane dobre numery, rytm gra od zawsze będzie na numerach się nowa nuta gra i są trzy, cztery tygodnie, tak, lipca cztery tygodnie było i zostało, jest lipca dwa dni, środa, jutro i potem czwartek lipiec gra i nowa nuta gra od zawsze więcej lata, wiem, pada deszcz, pada deszcz, piękne pogody, tak, nowy numer pięknej pogody, nowy numer zawsze przepiękny, przepiękny, najpiękniejszy, tak, pogody, lato jest nowa nuta, no na numer się to ciągle z rapu składam nowa nut, numer, numer, nuta jest dobry rym, od zawsze flow na naszym bicie będzie hip-hop, od zawsze na naszym muzyce na numerach się składam do braku, zawsze będzie nasza muza gra, o tutaj na numerach, gdy rapuję, ciągle gdy rapuję na numerach, siema, gdy rapuję na muzyce siema, no, no tak, gdy rapuję, dobry numer od zawsze będzie wiele naszego rapu się nawija, składam ciągle tak, są najlepsze jakościowe traki i C D, C D, podziemia gra C D i A M D gra, żeby studio i płyty, album i podziemia, to jest numer podziemia, siema, dobry numer, na bitach to rapuję, nowy numer składam, więc rap hop, piękny hobby, piękne marzenia i nowa nuta składam ciągle, jest w lipcu nowy numer siema i na bitach to nawija, nawijam to dobry numer, będzie więcej rapu na numerach siema, gdy rapuję, tutaj jest O nasz hip-hop, nasze wersy, siema, skrecze są nowe numery, piękne, zainteresowane, piękne numery muzykami, to my muzycy, nowe numery i scena hip-hopowe i rapuję ciągle znowu nutą, gdy rapuję nowy numer serca, rapuję ciągle, będzie składany każdy numer, każdy rok, tutaj jest i Ale tutaj jest, tu jest nowy numer i jest numer, będzie grał od zawsze, numer siema, dobry numer jest hip-hopem tu, na numerach siema, skrecze na numerach było, zawsze będzie na numerach, siema rap, od zawsze na numerach, siema, od zawsze jest na numerach, siema, wokale będą grały, tutaj siema, skrecze, nowy numer, siema, bity są na numerach, siema, rapuj nowy numer jest, najlepsze kościowe numery, siema, każdy numer z lata, numer jest z, ran, z rano, po południu wieczorami, godziny i rapuję na numerach, siema, bity, dobry rap od zawsze tutaj, na flow, na freestyle, siema i rapuję, od zawsze nowe numery, kawałki były, zawsze będą numery, siema, serce rapuję, siema, pierwsze numery, piękna nuta, gra taki piękny dzięcioł i jest drzewo, i dzięcioł w drzewo sztuka i była taka piosenka i dzięcioł w drzewo sztuka i, i jest dziewczyna i ta, ta jest dziewczyna i ona, żeby ten dzień pokaże i płakała w piosence, że dziewczyna płakała, nie, nie płacz, dziewczyna, tutaj numer jest i beat, dobry numer, na freestyle siema, nowy numer refren, dobry rap od zawsze tu, na numerach siema, patrz, nowe numery są nasze zwierzęta, rezerwat i nowe numery siema, i jest numery, jestem radosnym chłopakiem i rapuję te numery siema, wszystkie nowe, numer serca zawsze będę rapował nowy numer, składam ciągle znowu, no to gram, zawsze będzie na numerach się rapuje, oto na muzyce się rapuje, no rapu będzie na fonii, gdy rapuję, na numerach siema, znowu to gram, zawsze będzie na numerach się rapuje, oto na muzyce się nabija, to są kawałki, są nowe numery, będzie rap od zawsze, poskładane są sample skrecze na naszym bitach, będzie rap od zawsze, na muzyce siema, numerach siema, dobry rap od zawsze, na numerze rap, rap więcej, rapu się nabija tu więcej rapu, jest flow, jest freestyle, jest rap, jest new school, true school i dobry rap i dubstep i numer, siema rapowe scenie hip-hopowe, nowe numery się nabija i czem jest i disco polo, takie nasze muzyki hip-hopowe i gra akordeony, instrumentale i rap zawsze będzie z naszą muzą, gdy rapuję numerach słuchać zawsze będzie wiele naszego rapu, są numery, są skrecze i ja winę, dobry numer na bitach, siema życia zawsze będą grał, to są pasji, są zajawki, nowe numery, miastom, wszystkim miastom, wszystkim śląskim miejscom, ziom, tak zawsze będę rapował, rap hip-hop, tak wszystkim miastom, wszystkim miejscom, wszystkim ziom, zawsze będzie rapował miejscowością, wszystkim miastom, wszystkim miejscowościom, tak rapuję hip-hop, rapuję wszystkim miastom, wszystkim miastom, zawsze będę rapował, będzie wiele naszego rapu, siema, to są skrecze i numery, membrana rap, hip-hop, hip-hop i te elementy hip-hop rapuję wszystkie. Nowe numery tysiąc dziewięćdziesiątego roku, dziesiątym pierwszym, też dziewięćdziesiątym drugim roku, dziesiątym trzecim i czwartym, też rapuję czwartym, piątym, rapuję szóstym, też rapuję szóstym, siódmym, rapuję ósmym i dziewiątym, tysiąc dziewięćdziesiąt ósmym i dziewiątym, rapuję w dwutysięcznym roku, pierwszym, drugim, trzecim też rapuję, trzecim, czwartym, rapuję piątym i rapuję szóstym, też rapuję troszkę numer szóstym, piątym, też szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym, też dziesiątym, rapuję jedenastym dwunastym już rapuję, trzynastym też rapuję, czternastym i piętnastym też rapuję, szesnastym rapuję, siedemnastym rapuję, osiem, dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym rok tam też rapuję i jest nowy numer, też nowy numer rapuję i jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to siódmego miesiąca, tak, to jest lipiec, czerwiec rapuję i rok się będę rapował, będę więcej rapu hip-hopowe, nowe numery, składam serce, rapuję na szkołę, poza na szkołę, tydzień zawsze, będę tak rapował na Śląsku Krajowym, zawsze będę tak rapował, będę nasz numer będzie rap od zawsze na numer, się tu więcej rapuję, siema, tutaj jest numer, dobry rap od zawsze składam ciągle na numerach, siema, rap od zawsze grany, nowy numer, na muzyce siema, numer gra, od zawsze będzie znowu nuta, gdy rapuję na numery, gdy rapuję siema, nowy numer jest tu, gdy rapuję na numer, gdy składam to flow, znowu nuta, gdy rapuję, numer rapu będzie na freestylu, na numerach się rapuje tutaj nowy rap od zawsze poleci, nowe numery są kawałki, zawsze będzie hip-hop, będzie właśnie tak.